Cześć, tu Mathedu1, a oto drugi odcinek naszej serii Poszpilamy w Minecraft. Jak widzicie, trochę zmieniłem mój domek. Dorobiłem wejście takie ładne i okno. Dobra, no to co się w środku zmieniło? Tak, dorobiłem po lewej stronie skrzynię, crafting boxa i jeden piecyk, kwiatuszek i tak klatka schodowa w dół. Piwnica, jeszcze niedokończona, są dopiero 3 skrzynie, puste. Dobra, tu będą jeszcze po prawej stronie i na środku jedna. Góra. U góry jest wielka panoramiczna szyba i łóżko. I z drugiej strony planuję zrobić o tutaj też taką klatkę schodową, jak po drugiej stronie, ale i też z taką szybą, że na zewnątrz będą dwie szyby po obu stronach. O, że tu jeszcze będzie jedna. Okej. Dobra. Jeszcze zrobiłem taki mały mościk do hodowli drzewek. Zaraz wam go pokażę. Pokażę. Idziemy. Idzie. Idę, <laughs> dobra. Sorki, ktoś krzyczał coś przez okno. No tak, tu jest taki <laughs> miniaturowy most. Taka ze śmieszną podstawą. Teraz wam za chwilę pokażę podstawę, tylko zbiorę to drzewko jedno. Ale nie będą wszystkie. Nie, tylko jedno. Dobra. Dobra. Moje drugie ja powiedziało mi, że mam zebrać wszystkie drzewa, no i posłuchałam mojego drugiego ja. Dobra, i jak zbiorę wszystkie, to pokażę wam. I jeszcze pokażę wam niespodziankę, którą znalazłem na pustyni w tym odcinku. A w kolejnym odcinku najprawdopodobniej pójdziemy do kopalni, którą odkryłem też przypadkowo przez ostatni czas. Dobra, to jeszcze tylko wykopię te dwa drzewka. No i powinno być w porządku. Dobra. Jeszcze jedno. <clears throat> I potem pójdziemy prosto na pustynię do niespodzianki. Jak zobaczyłem to, co tam jest, to bardzo się tym jarałem, że kurde, mam na pustyni coś, co zobaczycie sami. Dobra, idziemy. Tylko jeszcze zbiorę sadzonki.
Taran, taran. Zbieru. Tu, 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 tu. Dobra, idziemy na pustynię. Skierujemy się w prawo, już chyba widzicie, o co mi chodzi. Pójdziemy tam akurat tak mniej więcej w nocy, bo już zachodzi. Tam, taram. Oto wioska NPC! Jupi! Zobaczymy, obrabujemy ją. Zabierzemy jej to, co tam ma. No, drewno i wszystko, kurde. Najlepiej, fajnie by było, gdyby miał zboże, bo nie chce mi się zakładać plantacji. A nie wiem, czy te wioski mają zboże, czy nie. Słyszałam, że podobno mają. O, ale fajne. <laughs> O, mają nawet ścieżki. O, zboże! Yeah. Ale dzika wioska. Dobra, wejdziemy do jakiegoś domku. Dobra, do tego. Taki ten, chyba jakiś skromny. Jakiś tu drwal żył, Wander drwal. Na pewno ten też taki jakiś... O, ten ma już stolik. O. W ogóle z takim stolikiem to dobry pomysł. Może się przyda kiedyś do czegoś. Dobra. O. Tu już jest coś większego. A słyszałam, że mają być podobno NPC w wioskach. Lecz coś ich nie widać. W ogóle ten... O! Tu chyba był jakiś bogatszy, tylko te pochodnie co się tak lipnie świecą u niego. Obrabujemy go z pochodni. No. Okej, też w porządku. O, ma dwa wejścia. Wow! Tarasik? Wytwy. O kur, Enderman. O kur. Wchodź do środka. Wchodź do środka szybko, panie, bo pana zje Enderman. Słyszałam, że jak się na Endermana popatrzy, to on cię jakby goni. Dobra, muszę coś zjeść. Sprawdzę w inwentarzu, czy mam. No kurde. Dobra, idziemy zwiedzać dalej wioskę. Mam nadzieję, że żaden potwór mnie nie zaatakuje. A potem pójdę na Rambo na chatę polecę. Dobra. Dobra, zwiedzimy jeszcze tak z domek jeden, może dwa. O, tam są piecyki. Ale pro. Lawa! O kur... Dobra, spadamy na chatę. Później tu jeszcze przyjdziemy w którymś odcinku i ich obrabujemy.
O, wolę nie skakać do tekstu. O kur, Enderman. Fuck, fuck, fuck. Na chatę, szybko zapierniczam. Nie ta strona. Oj, pomyliła mi się strona. Uciekam. Szybko, szybko. Nie, wytyfy, wytyfy, wytyfy. Szybko, szybko, szybko. A, w lewo, w lewo, na oślep. W lewo, w lewo, w lewo. Kieruj się na chatę, kieruj na chatę. Szybko, sprintem. O nie, żarełko się kończy. Nie, szybko. Dobra. O kurde, coś mnie goni, jakiś Enderman.
Enderman.
O fuck. O fuck, szybko, do domu.
Nie mogę.
Nie, co ja zrobiłem? Dobra, szybko, szybko, szybko. Nie, no co, nie, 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 nie. Dobra. Wprawdzie zagrałem jak ciota, ale teraz posłuchałem się mojego pierwszego ja, które mi to kazało zrobić. No. To teraz muszę wrócić do domku. Jak wrócę do domku, to już prześpię tą noc. <laughs> Bezpiecznie. No i na tym skończymy ten odcinek. Już wiem, muszę to nazwać hardkorowy nocny wypad. Albo nocny wypad do kolegi. Dobra, prześpię się i na tym będziemy kończyć. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek.